Co sprawia, że średnie firmy nigdy nie stają się duże? Wielu chciałoby wierzyć w to, że jest to sprzedaż, jest to jakiś product market fit, albo w szczególności, że jest to wina czynników zewnętrznych, takich jak kryzys, jak kursy walut, jak decyzje polityków, czy wszystkie inne rzeczy, na które nie mamy wpływu. Tymczasem my jako sellwise bardzo często audytujemy średnie organizacje i czynnik, który sprawia, że one nigdy nie stają się duże, jest bardzo nieoczywisty. I tym czynnikiem jest... Dowiecie się tego w tym odcinku. Kanał powstaje dzięki Wise Group, grupie spółek, które pomagają firmom mądrze rosnąć. Sellwise doradza, szkoli i wdraża narzędzia IT w sprzedaży B2B. AdWise projektuje i realizuje marketing B2B. Hirewise specjalizuje się w rekrutacjach i HR-ze, a Let's Automate wdraża automatyzację oraz AI w firmach. Sprawdź więcej na wisegroup.pl. No dobrze, spójrzmy sobie na sprawę z perspektywy typowej piramidy organizacyjnej. Tutaj na samej górze mamy gdzieś zarząd, który to jest taka iluzja, że ten zarząd podejmuje wszystkie decyzje, to od zarządu najwięcej zależy i tak naprawdę to same działania zarządu sprawiają, czy ta firma rośnie, czy nie i oczywiście jest to prawda. Natomiast tutaj gdzieś na samym dole tej piramidy organizacyjnej są pracownicy, zespół, ludzie przy operacjach. To są ci ludzie, którzy produkują, ci ludzie, którzy wożą, ci specjaliści, którzy świadczą usługi, czy ci pracownicy, którzy pracują na produkcji. I teraz pomiędzy zarządem, a pomiędzy tą linią, najszerszą linią w każdej organizacji, która po prostu robi robotę operacyjną, znajduje się obszar, o którym dzisiaj chciałbym z wami porozmawiać i jest to bardzo popularny middle management. Management, czyli menadżerowie średniego szczebla. I teraz jaki problem my widzimy w Polsce w kontekście menadżerów średniego szczebla? Problem jest taki, że oni w większości nie istnieją. To znaczy team liderzy są z łapanki. Szefowie to są ci, którzy byli najlepszymi specjalistami w zespole. Menadżerowie zatrudniani z zewnątrz bardzo często są menadżerami tylko i wyłącznie z CV-ki, czyli zatrudniamy menadżera, który w poprzedniej organizacji był menadżerem, twierdzi, że jest menadżerem, twierdzi, że coś tam potrafi zarządzać, ale w praktyce kompetencje menadżerskie tej osoby są marne, nikłe albo wręcz przeciwskuteczne. I brak tego środka, to znaczy ludzi, którzy jeżeli na poziomie zarządu powstanie jakaś strategia, powstaną jakieś założenia, jakieś plany, pomysły, powstanie coś, co efektywnie musi być wykonane przez tych ludzi na samym dole piramidy, albo jeżeli jest to piramida odwrócona, bo takie struktury organizacyjne też się tworzą, to wtedy na samym szczycie, to właśnie middle management jest odpowiedzialny za to, żeby tłumaczyć decyzje zarządu i jest odpowiedzialny za to, żeby rozmawiać z waszymi ludźmi, jest odpowiedzialny za bardzo wiele rzeczy, które decydują efektywnie o tym, czy ta strategia odniesie sukces, czy też nie. Jeżeli ci menadżerowie średniego szczebla prowadzą zarządzanie takie Wiesz, Heniek, to są kolejne pomysły prezesa albo tej, wiesz, nowej pani z HR-u, co tu przyszła i tam będzie się, wiesz, wymądrzać. Po prostu to zrób, wypełnij, wpisz tam cokolwiek i będzie dobrze. To ten menadżer średniego szczebla, jeżeli zachowuje się w ten sposób, właśnie zniszczył całą pracę nad strategią i nad tymi narzędziami, nad sensownością bardzo, bardzo wielu działań. To menadżerowie średniego szczebla przekładają strategię zarządu na codzienność tych zespołów. To też oni, jeżeli tutaj dzieją się jakieś problemy, oni są odpowiedzialni za to, żeby je wychwycić i często naprawić, stworzyć procesy, które nie będą powielały tych błędów w przyszłości. Przede wszystkim też to oni w końcu robią firmę, można powiedzieć. Oni robią tą firmę, bo żaden prezes czy zarząd, nawet najlepszy, nie da rady na co dzień rozmawiać z 2, 3, 4 czy 5 setkami pracowników, którzy pracują w waszej organizacji. W związku z tym świetnie zbudowany zespół zarządzający, doskonała strategia, doskonale zrekrutowany zespół tutaj na dole nie będzie działał i nie będzie miał żadnej wartości, jeżeli nie będziemy mieli middle managementu na dobrym poziomie w naszej organizacji. Kropka. To jest fakt na sam początek. Uważam, że problem middle managementu i tego, w jaki sposób oni zarządzają i jak bardzo są pomijani w wielu strategiach średnich organizacji, ale też dużych, to jest szokujące, niebotyczne zaniedbanie w polskich firmach. I teraz chciałbym z wami porozmawiać, jak w ogóle podejść do rozwiązania tego problemu, od czego to rozwiązanie rozpocząć i no i tyle. Nie? No i lecimy. Szanowni, mamy nową opcję na YouTubie podbijania filmów. Żeby go podbić, trzeba zostawić łapkę w górę, wtedy pojawia się opcja podbicia i dzięki temu film może zobaczyć więcej osób, którzy powinni się dowiedzieć o tym, jak bardzo istotni menadżerowie średniego szczebla są. A tymczasem wracamy do materiału. Pierwszy krok, słuchajcie, z mojej perspektywy to jest w ogóle zdefiniować te role. To znaczy w bardzo wielu organizacjach są ci team liderzy, są ci liderzy, menadżerowie, dyrektorzy, że tak w sumie ten middle management jest taki rozpłynięty. W sumie nie wiadomo, kto dokładnie jest członkiem tego zespołu middle managementowego. I teraz z mojej perspektywy bardzo ważna jest definicja, kim jest middle manager, menadżer średniego szczebla w naszej firmie. I zdecydowanie, że to nie jest mini szef. <laughs> To nie jest taki mini szef w postaci takiej, że on tam coś robi, na co nie ma czasu ten duży szef. To jest taki efektywnie asystent tego dużego szefa, ale taki mini, nie? Taki mało poważny, taki trochę śmieszny, taki lider. Jak coś się pali, to dzwonimy do niego w każdym razie, nie? To nie jest, słuchajcie, mini szef.
To musi być po prostu ktoś, kto, uwaga, napisałem sobie pięknie, tłumaczy strategię na działania zespołów. I to są menadżerowie, którzy mają uwalniać właściciela, zarząd od bieżączki, ale też ich zadaniem jest przede wszystkim, czyli sobie zapiszmy być może to. Pierwszy punkt, strategia trafia do zespołu. Jest tłumaczona na operacyjne działania i ten menadżer średniego szczebla dba o to w pierwszej linii. Drugą rzecz, którą robi, to oczywiście cele, które z tego powyższego wynikają. On o nie dba, żeby były wykonywane. Następnie zespół. Zespół, a dokładnie rzecz biorąc rozwój tego zespołu. Kto ma ich rozwijać, jak nie menadżer średniego szczebla? Ten, który z nimi pracuje na co dzień, ten, który zna bolączki każdej z osób w zespole, ten, który wie, kto ma jakie cele, ten, który wie, co kogo motywuje, ten, który wie, jaki kto ma styl komunikacji, to właśnie menadżer średniego szczebla jest odpowiedzialny za rozwój własnego zespołu. Co ważne, jest od tego, żeby pilnować procesów, pilnowanie procesów i jakości, która się w tych procesach powinna być w jakiś sposób zaszyta i najczęściej raportowanie do góry. I to nie jest raportowanie w postaci takiego spowiadania się, że ten mini szef raportuje do dużego szefa, żeby ten duży szef ocenił, czy ten mini zrobił dobrze swoją robotę. Nie do końca o to chodzi. Chodzi o to, że rolą raportowania menadżera średniego szczebla wyżej jest wskazanie problemów, których menadżerowi średniego szczebla nie udało się rozwiązać, albo których rozwiązanie nie jest w jego gestii, tylko jest w gestii osoby na przykład z zespołu zarządzającego, która hipotetycznie zarządza na przykład całą strukturą sprzedaży. Jest dyrektor sprzedaży i jest 5 liderów regionalnych, menadżerów średniego szczebla, którzy prowadzą poszczególne zespoły. I oni raportują do dyrektora sprzedaży problemy, których nie byli w stanie rozwiązać. Czyli to raportowanie efektywnie nie polega na tym, że ja się spowiadam, czy na pewno zrobiłem rzeczy. To nie taka powinna być ta rola, tak mi się wydaje. Drugim punktem to są, jak już mamy definicję, to są oczekiwania wobec tych ludzi. I teraz, jeżeli definicja powstała, przygotować oczekiwania na jej podstawie jest niebotycznie łatwo. Natomiast ja bym chciał poznać odpowiedź na pytanie przede wszystkim, jakie decyzje ten menadżer średniego szczebla w związku z tym może podjąć samodzielnie. Bo jeżeli on nie może samodzielnie podjąć żadnej decyzji, to on na pewno nie jest menadżerem średniego szczebla. Nie jest żadnym miniszefem, nikt go nie będzie traktował poważnie. Raportowanie Jeżeli ono ma być, to w jaki sposób, co te raporty zawierają, kiedy mają trafić do góry, jeżeli są z czegoś rozliczani, to z czego, w jaki sposób będziemy ich rozliczali z tych celów, z tej pracy z zespołem, z tego pilnowania procesów, w jaki sposób będziemy rozliczali naszych menadżerów średniego szczebla. I bardzo ważne jest to, że bez tego menadżerowi średniego szczebla jest bardzo trudno balansować pomiędzy byciem kolegą, a prawdziwym szefem, czyli kimś, kto naprawdę może podjąć jakąś decyzję. Nie zgadzam się nigdy w mojej firmie, żeby mieć takich menadżerów średniego szczebla, którzy po prostu są trochę lepszymi specjalistami, którzy jakby co robią robotę za tych specjalistów o poziom niżej, jak oni zrobią ją źle. Czyli tak naprawdę oni w sumie nic więcej nie mogą, oprócz tego, że mają lider i menadżer w nazwie, mogą tylko naprawiać błędy za tych ludzi i za nich się tłumaczyć, jeżeli ktoś wyżej się po prostu zwyczajnie zdenerwuje. Pierwszy krok definicja, drugi krok konkretne oczekiwania. Natomiast trzeci jest oczywistą konsekwencją obu kroków, które wydarzyły się na początku, a mianowicie szalenie istotne jest wybieranie świadome. Wybieraj, wybieraj, napiszę samo wybieraj. Wybieraj świadomie ludzi, którzy mają być menadżerami średniego szczebla w twojej firmie, bo klasycznym błędem jest awansowanie najlepszego handlowca, awansowanie najlepszego marketera, najlepszego specjalisty. On efektywnie traci to, w czym był świetny i zaczyna próbować być liderem, którym albo nie potrafi być, bo jeszcze zwyczajnie do tego nie ma kompetencji, albo wręcz nawet nie ma cech i predyspozycji do tego, żeby tym liderem efektywnie być. Tu bardzo często występuje problem polegający na tym, że pracownik, dobry pracownik, dobry specjalista chce zostać menadżerem, bo chce. Bo tak sobie zapisał w zeszycie, czy tak sobie zapisał w swoich osobistych celach. Chce być menadżerem. I teraz tak, jeżeli moim sposobem zachowania tej osoby w zespole ma być ten awans na menadżera, kogoś, kogo sprawdziłem, że niestety na tego menadżera się nie nadaje, to jest to absurd. Nie powinienem jako zarząd, jako prezes, jako właściciel awansować ludzi tylko dlatego, że oni chcą być awansowani. Albo mają takie cele, a ja bardzo chcę, żeby zostali w mojej firmie. Jeżeli ci ludzie się do tego nie nadają, nie potrafią być menadżerem, nie mają predyspozycji do tego, żeby być menadżerem, to nie możemy tych ludzi awansować. Powinniśmy im wprost powiedzieć, że niestety nie mogę cię awansować w mojej firmie. Znacznie lepszą drogą jest przede wszystkim assessment, który sprawdzi, na ile ta osoba ma predyspozycję do pracy z ludźmi. Jeżeli macie dobrego HR-owca, macie dobrego asesora, macie kogoś, kto potrafi ocenić kompetencje zarządcze, to właśnie w taki sposób powinno się to odbyć. To jest pierwsza rzecz. Natomiast drugą jest obserwacja pracy tych ludzi, obserwacja postaw tych ludzi, bo teraz jeżeli macie kulturę organizacyjną, to paradoksalnie właśnie menadżer średniego szczebla musi być jej uosobieniem. Jeżeli macie kulturę polegającą na tym, że na przykład bierzemy odpowiedzialność, komunikujemy się z szacunkiem, to awansujemy na liderów, na menadżerów, na średni szczebel właśnie tych, którzy doskonale reprezentują takie postawy, które my cenimy. W związku z tym drugim, tuż po assessmencie, ja to zapiszę, jest assessment, jest obserwacja i najważniejszym wnioskiem jest to, żeby nikogo nie awansować na stanowisko menadżera średniego szczebla ze względu na zasługi, bo to jest coś, co się mści praktycznie zawsze. To znaczy musimy awansować ludzi, którzy kulturowo, którzy predyspozycjami mogą być menadżerem średniego szczebla, bazując na naszej definicji i oczekiwaniach, które przed momentem przygotowaliśmy. Zwróćcie uwagę, to są naprawdę bardzo proste trzy kroki. Natomiast krok czwarty to jest krok, do którego wielu nie doszło, że tak powiem. I krok czwarty to są, uwaga, narzędzia i ramy. Uważam, że nie jestem w stanie być menadżerem średniego szczebla, jeżeli moja organizacja nie wbudowała dla mnie narzędzi i ram. I teraz z jednej strony narzędzia i ramy to są oczywiście procesy. To znaczy, jeżeli mamy jakieś rozmowy rozwojowe, to jak prowadzimy rozmowy rozwojowe? Jeżeli mamy jakieś feedbacki, mamy jakieś raportowanie wyników, mamy cokolwiek, to procesy, które ma ten średni menadżer średniego szczebla robić, powinny być opisane. Ktoś powinien wymyślić, w jaki sposób to zarządzanie w naszej organizacji wygląda. Nigdy nie zrzucam na barki menadżerów średniego szczebla, że tam wymyśl, jak chcesz zarządzać swoim zespołem. On odpowiada normalnie, ja odpowiadam fajnie i on coś tam zarządza, a po 3 miesiącach zespół rotuje, jakoś w tym zespole spada, a menadżer składa wypowiedzenie, bo w sumie to on jest już menadżerem, więc dostał lepszą propozycję finansową od innej firmy. <laughs> I zostawia mi rozwalony zespół, wyrotowany zespół i w sumie menadżera też już nie mam. Druga rzecz, oczywista z jednej strony, to szkolenia. Jeżeli ktoś ma być menadżerem średniego szczebla, to musi nabudować kompetencje związane z zarządzaniem. Kropka. I teraz narzędzia i procesy to jedno, kompetencje do tego, żeby je zrobić, to drugie. I teraz jeżeli jako organizacja o to nie zadbacie, to gwarantuję, że ten zespół średniego szczebla się po prostu prędzej czy później rozleci. I ostatnia rzecz, która jest ważna, to mentoring. To znaczy szkolenie i nauka pewnych kompetencji na sali z kimś, z dyrektorem, z kimkolwiek, to jedno. Natomiast mentoring, praca na co dzień, to drugie. Jeżeli jestem menadżerem średniego szczebla, wiele sytuacji, z którymi się spotykam, to są sytuacje, z którymi spotykam się pierwszy raz. Jeżeli nie mam nikogo w zespole, kogo mogę zapytać o to, jak sobie z tą sytuacją poradzić, kogo mogę się poradzić, pracownik zrobił to, jak powinienem zareagować. Jeżeli nie mam takiego bieżącego mentoringu, szczególnie kiedy firma szybko rośnie, to bardzo często się okazuje, że po prostu zaczynam popełniać jako menadżer średniego szczebla błędy, które w kontekście całej organizacji są po prostu bardzo, ale to bardzo kosztowne. Jeżeli mamy definicję, potem czego oczekujemy, potem wybieramy świadomie tych ludzi i też świadomie ich zwalniamy w takim razie, nie? Bo to jest ważne, że ktoś po prostu został awansowany, nie sprawdzi się w tej roli i my jako firma niestety musimy podjąć decyzję o tym, że nie możemy mieć takiego menadżera średniego szczebla. Wielu z nich lubi zarządzać konfliktem, wielu z nich lubi robić intrygi. Nie? To nie są rzeczy, na które możemy sobie jako rosnąca firma pozwolić. To kolejnym krokiem jest ta realna odpowiedzialność. To znaczy doprowadzenie do tego, że nawet ta osoba nie czuje się tym mini szefem, który jest mini szefem raportującym do dużego szefa. Jeżeli ten człowiek nie może podjąć decyzji o urlopie, o priorytecie zadań, o jakimś małym budżecie, o być może zwolnieniu, o czymkolwiek, to jest atrapą, a nie menadżerem średniego szczebla. Zarząd musi oddać część decyzyjności operacyjnej menadżerom średniego szczebla. On musi też, druga rzecz, odpowiedzialność, zaakceptować błędy menadżerów średniego szczebla jako koszt nauki. Musi, menadżerowie średniego szczebla będą popełniać błędy, ale przede wszystkim musi ich wspierać, zamiast wchodzić z butami w ich zespoły na przykład, nie? Bardzo, ale to bardzo ważny punkt. I ostatnim punktem, który zapiszę, to jest kultura tych liderów, nie? To znaczy pomoc im w tym, żeby oni mogli dzielić się doświadczeniami między sobą, żeby oni też, ci liderzy, byli zespołem, mają jakieś comiesięczne spotkania liderów, co działa, co nie działa, mogą się tym wymienić. Mają też jasne powiązanie z firmą. Oni rozumieją, co się strategicznie dzieje na poziomie najwyższym organizacji. Oni nie muszą wiedzieć wszystkiego, ale rozumieją, dlaczego zapadają określone decyzje. Rozumieją, po co prowadzimy wdrożenie danego systemu, jakie są cele biznesowe. Oni mają powiązanie z tym najwyższym poziomem, bo są kimś, kto tłumaczy ten najwyższy poziom na poziom operacyjny. W związku z tym tam musi być zrozumienie obu stron. I traktowanie tych ludzi jako takich śmiesznych mini-szefów, że idź i rób, tu masz KPI i zajmij się jego dowożeniem, efektywnie uszkadza strukturę organizacyjną, kulturę też organizacyjną, czasami nawet bezpowrotnie i ciężko po prostu zawrócić z tej drogi. I co ważne, kultura pracy tych liderów to powinni być ludzie, którzy są traktowani ekstremalnie poważnie w organizacji. To są bardzo, bardzo ważne stanowiska, które powinny być dokapitalizowane i to często one sprawiają, a bardziej ich brak sprawia, że zarząd firmy jest przeciążony, bo zarząd rozwiązuje 160 tysięcy problemów operacyjnych z prezesem na czele i bardzo często powodem jest właśnie to, że tam nie ma kadry średniego szczebla zarządzającej. Po prostu to są świetni specjaliści, ale nie mają pojęcia o zarządzaniu, nie mogą podjąć żadnej decyzji i są po prostu atrapami. Ale w sumie może zaprosimy tutaj naszą Anię, szefową HR-u, i zadamy jej parę pytań.
Lecisz? Nie, bo czemu nie? Nie? Bo jakby my pracujemy nad menadżerami średniego szczebla w naszej organizacji. Ostatnio zrobiliśmy Akademię Menadżerów Średniego Szczebla. To nie nazwaliśmy tego średniego szczebla, to jest Akademia Liderów, w której planujemy w naszej organizacji, rozwijamy w naszej organizacji kompetencje zarządcze tych ludzi. I to nie zlecamy tego firmie szkoleniowej, która przyjdzie i zrobi to za nas, nie? Tylko staramy się szkolić tych ludzi własnymi zasobami. To menadżerowie, dyrektorzy, zespół zarządzający pracuje z tymi ludźmi, ale czekajcie za moment, idziemy po Anię. Moi drodzy, udało nam się wyrwać Anna Makieła-Zoń. Jak się czujesz z tym, że cię tutaj posadziliśmy?
Bardzo, bardzo dobrze. Tak, cóż mam powiedzieć. <laughs>
Ostatnio nagraliśmy odcinek podcastu NSM, który nawiązywał do roli HR-u w firmie. Na ile twoim zdaniem twoja rola w Wise Group jest związana procentowo ze wsparciem menadżerów średniego szczebla?
80?
80%?
Powiedziałabym.
I na czym to wsparcie konkretnie polega? Jak ono wygląda? Czym ty się zajmujesz?
Aha, nie mogę na niego patrzeć. Jeśli chodzi o menadżerów, to najbardziej skupiam się na tym, żeby wspierać ich w ich zarządzaniu i czasami też uczyć ich tego, bo musimy pamiętać o tym, że nie zawsze nasi znaczy w ogóle menadżerowie są osobami, które mają kompetencje zarządcze. Często ich sobie awansujemy jako najlepszych z zespołu albo takich, którzy uważamy, że dadzą radę i fajnie, natomiast na koniec dnia okazuje się, że nie zawsze mają te kompetencje, no i tutaj trzeba z nimi je wypracować, nauczyć, wesprzeć.
W jaki sposób uczysz menadżerów średniego szczebla kompetencji w takim razie?
To jest proces <laughs> przede wszystkim. To, co najważniejsze, to to, że może na przykładach tak będzie najlepiej, na konkretach. U nas w Wise Group, kiedy zmapowaliśmy sobie, w jakich obszarach potrzebne jest wsparcie i jakie kompetencje powinniśmy rozwinąć, to zorganizowaliśmy Akademię Menadżera. I tutaj, żeby była jasność, to nie, że ja jako HR zorganizowałam, przeprowadziłam, wyszkoliłam i w ogóle jest super, tylko ja zebrałam potrzeby, przyjrzałam się, jakie obszary są potrzebne do rozwoju, rozpisałam sobie to w jakąś roadmapę, zorganizowałam takie szkolenia i przede wszystkim poprosiłam ekspertów, którzy mogą się zająć poszczególnymi tematami, żeby mogli z tymi menadżerami się spotkać. No i tak na przykład ty zrobiłeś z delegowania zadań, Łukasz Połubianko z rutyn menadżerskich, a ja z feedbackowania, bo w tym się czuję mocna i wiem, że tutaj mogę ich wesprzeć. Także to jest taki przykład, który wprowadziliśmy u nas i który będziemy kontynuować po okresie urlopowym.
A tak w praktyce, jeżeli jestem menadżerem średniego szczebla, mam problem, to jak to wygląda?
Mhm.
Czy jesteś w stanie dać jakiś przykład? Problem, nie wiem, wiesz, ktoś się zwolnił, ktoś się pokłócił.
Tak. W sensie nie mamy może takich dużo problemów Że ktoś się pokłócił i tego typu. Natomiast przykłady, które zdarzają się i wydaje mi się z mojego doświadczenia z klientami też częste, to brak rozwoju w firmie albo brak docenienia. Nie? Tutaj taki przykład może być, że nie wiem, pracownik przychodzi i mówi o tym, że informuje, że czuje się niedoceniony, no i taki menadżer jakby niekoniecznie dobrze rozumie, o co chodzi. W sensie mam takie poczucie, że często menadżerowie wchodzą na taki płytki poziom zrozumienia problemu, bez tutaj urazy, ale w sensie, że właśnie musimy uczyć ich trochę takiego głębszego spojrzenia i na przykładzie może wyglądać to tak, że słyszymy, że ktoś jest niedoceniony, a co robi menadżer? No menadżer poklepie po plecach i powie dobra robota albo załatwi jakąś premię, jakiś dodatek finansowy, tylko co jeżeli temu człowiekowi wcale nie chodziło o pieniądze i wcale nie chodziło o poklepanie po plecach, tylko chodziło o takie realne docenienie.
Czyli masz na myśli to, że oni wchodzą na płytki poziom też pytaniami, które zadają do tych ludzi w czasie ich rozmów?
Tak. Tak, to jest, zobaczcie, często HR przygotowuje jakieś tam narzędzia feedbackowe, nie wiem, ankiety, whatever, jakieś pytania, które mają zadać, wesprzeć tych menadżerów przy feedbackowaniu. I menadżerowie przechodzą te pytania zgodnie z tym, co mają powiedziane, że mają zrobić, natomiast nie pogłębiają tych pytań. Na przykład wyobraźmy sobie, że słyszą od kogoś, że chce się rozwijać na feedbacku, że chciałby robić coś więcej, ale tak naprawdę dla tego menadżera miejsce, w którym jest ten pracownik, jest okej, no bo robi dobrą robotę, sprawdza się, dowozi, no to po co ma zmieniać jego rolę, po co ma cokolwiek zmieniać, więc takie te potrzeby czasami, nie dość, że płytko podejdzie do tematu, to jeszcze te potrzeby menadżera są ponad potrzebami pracownika czasami w takich sytuacjach. No i wtedy HR jest w stanie wesprzeć poprzez to, w jaki sposób pogłębić problem pracownika, w jaki sposób zapytać, do czego dojść tam, o co chodzi dokładnie z tą rozwojem. Bo dla jednych to będzie awans, a dla innych może dodatkowy projekt, jakiś mikroprojekt obok, a może czasami trzeba powiedzieć brutalnie, przepraszam, ale nie mamy miejsca tutaj w tym momencie dla ciebie na zmianę.
A to ja myślałem, że HR się zajmuje tylko payrollem, benefitami, owocowymi czwartkami i tak dalej, a nie tam jakaś praca z menadżerami średniego szczebla. Na co to wszystko w ogóle? Po co, Ania? <laughs> O co tu chodzi?
Nie chcę demonizować tych wszystkich benefitów, bo one mają jakąś rolę, ale chyba nie do końca taką, jaką my, tak dużą, jaką często przykładamy do nich. W sensie, że fajnie jest mieć dodatkowe rzeczy, dodatkowe możliwości w firmie, tylko ja mam takie podejście, że moje doświadczenia są takie, że można mieć bardzo dużo benefitów od samochodów służbowych przez saunę w pracy, solarium i różne inne rzeczy. Natomiast co z tego, jeżeli twoje wynagrodzenie jest powiedziałabym, niskie, a druga rzecz, kiedy potrzebujesz rozwoju, to w ogóle nie ma na to miejsca.
I kiedy menadżer traktuje cię jak śmiecia, nazwijmy rzeczy po imieniu.
I tak, więc jakby na koniec dnia mamy to, że benefity są super, ale to nie jest jedyna wartość, jaką my możemy wnieść do organizacji, żeby nie powiedzieć, że jest to naprawdę dodatek, który fajnie może coś urozmaicić, ale nie jest clue naszego działania. Czyli co? Czyli jak nie zawołacie, to ja wchodzę, siadam i...
Jeszcze? Raz?
Nie, już nie.
A to już jest nagrane?
No tak. A ty co myślałaś?
Już? Ja myślałam, że to była próba.
No już. No co ty?
Serio?
No tak.
No?
Nie, no co ty?
Nie mamy czasu w tej firmie na próby.
Niebywałe to jest.
I słuchajcie, ciekawostka jeszcze dzisiaj. Na kanale Filipa Kulikowskiego WiseTools pojawi się materiał o tym, co menadżerowie średniego szczebla właśnie mogą mierzyć w działach sprzedaży i w jaki sposób z tych danych wyciągać wnioski. I to też może być fajny, przydatny materiał, więc na kanał Filipa Was też odsyłam. Fajnie, że Ania przyszła, słuchajcie, bo rzeczywiście z mojej perspektywy w ogóle HR najbardziej jest o tym, że jak rysowałem Wam wcześniej zarząd i tutaj rysowałem Wam pracowników, to z mojej perspektywy HR jest najbardziej o tym, żeby rzeczywistość pracowników dostarczać do zarządów, do kontekstu wszystkich decyzji biznesowych, które podejmujemy i pomagać właśnie tłumaczyć to, co z tej strategii wynika na poziom zespołu. Natomiast po drodze dzieje się to właśnie pracą z tym middle managementem, nie? Że ten HR tak naprawdę, on nie powinien być o tych benefitach, payrollu i to jest ten HR twardy, tylko że najbardziej powinien być z mojej perspektywy właśnie na temat menadżerów średniego szczebla, na tym, żeby pomagać tym ludziom zarządzać ludźmi na samym dole organizacji. Nie? I fajnie pamiętać o tym, że duże firmy nie rosną zazwyczaj dlatego, że właściciel jest genialny. Nie? One rosną dlatego, że rozumie, że sam niczego nie dowiezie i nie zrobi. I zaczyna tym samym budować między innymi kadrę średniego szczebla. I z mojej perspektywy jest to jeden z sekretów przeskoczenia ze średniej firmy do dużej. Jest to odpowiedź na pytanie, dlaczego czasami dwie bardzo podobne organizacje rosną w zupełnie innym tempie i okazuje się, że bardzo często odpowiedzią jest to, w jaki sposób zbudowaliśmy naszych menadżerów średniego szczebla, w jaki sposób ich rozwijamy, jak ich dobieramy i czy działamy tak, jak to dzisiaj opowiedzieliśmy. A Was serdecznie zachęcam do zostawienia podbicia pod tym materiałem. Więcej osób dzięki temu zobaczy, dowie się i być może ten materiał dotrze do tych, do kogo powinien. A Wy dajcie znać, co sądzicie o menadżerach średniego szczebla. Jak jesteście menadżerem średniego szczebla, napiszcie, czego Wam brakuje. A jak jesteście zespołem, to napiszcie, czego Wam brakuje ze strony waszego menadżera, lidera, który zarządza wami na co dzień. To może być fajna dyskusja, a ja się kłaniam. Do zobaczenia za tydzień. Cześć!